Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na serio robimy mięso z ludzi. Nie jak ostatnio.
No cicho!
Więc bierzemy człowieka. I... Okej.
Dobra, wolę.
Możemy na przykład go wsadzić do... Uuu, misterii. Okej, dobra. Co ty latasz?
Jest!
Kolega gra w Brawl Talk. No co mu się stało z łbem? On chyba nie był mądry. No mam z ciebie zrobić mięso. A to ty. Ty przecież nie masz głowy.
No cicho, żeż bądź! Ej! Robimy coś, czy będziemy tak grać? Ej.
Czekaj, nagrywam odcinek, bo dawno nie nagrywałem. Chwilę mi to zajmie, pokażę im wszystko, co mogę robić w tej grze i coś go robię. Ile można robić mięso? Ej, ile twoja mama robi mięso, bo...
5 minut.
Bo ja w tej grze robię chyba 5. Bo on się w ogóle nie gotuje. Dobra, nie masz mózgu, to najważniejsze. No nie wyrósł ci. Nie zrobię z ciebie soku.
Z mózgu się robi, chłopie, sok.
Dobra, mogę zrobić ci sok.
Z mózgu zawsze się robi sok.
Dobra, super, tylko te postacie tutaj, one zanim...
Sobie jak powiem.
Ale nie wiem, kucharz sobie tak wymyślił.
No, w końcu.
Co daje mi wafel? Coś, co robi beka, że kupię tam sobie wafel.
Legenda! Jak to jest Naszka!
Że ty mi otworzyłeś mityka, to ja ci legendarnego.
A co trafiłem? No. Do Franka.
<laughs> Ty nie lubisz Franka.
Do Franka. No troszkę lubię, ale... Tak?
No ale masz kolejnego.
Ale czemu ty nie otwierasz?
Bo ty mi otworzyłeś i dostałem skina takiego.
No bo sam chciałeś! Tak!
Ty powiedziałeś, że byś ty otworzył. Sam powiedziałeś, że...
No ale ja ci otworzę. Patrz, nie, patrz! Ty mi tak poczynałeś teraz. Daj mi to. Patrz, patrz.
Czekaj! Ja wiem, puściłeś nóż do Starbucksa.
Daj mi to. Nóż.
Starbucks. Ej, ale ta kaczka była bez sensu. Po co ją dawali? A, miałem go dać przecież. Najwyżej to przykrócę. Wsadzamy cię do lodówki. No chodź do tej lodówki. No, teraz mamy lód.
Teraz roztopimy ten lód. I sprzedamy tego ludzika.
Będzie woda.
Jezus! Ale nie, ludzik jeszcze tam jest, nie tylko lód. Dobra, sprzedamy lody. Proszę, lody. Taste 11 dolców tylko. Dobra, możemy kupić papryczkę chili.
Nie.
Czy ja właśnie to zjadłem?
Co?
Zjadłem właśnie tą paprykę i nic się nie stało. Nie kupuj nigdy. Chyba co za tego legendarnego Stardropa. Sorki.
Boże, to był jedyny. Bardzo rzadko się trafia.
No ej, oddawaj mi to. Ej, bo mama, tata, płać pieniądze. <laughs> Jeden Mentos jest złotówka. Dobra, sprzedamy po prostu człowieka w musztardzie. Smakuje 7 na 10. O, i dostałem 20 dolców. Chyba na tym skończymy. Chciałem tylko wam pokazać, że ostatnio nie zrobiliśmy mięsa człowieka, a teraz zrobiliśmy. On zrobił tym bardziej mięso człowieka. Ała!
No i?
Jak ty brzydko to zrobiłeś. Muszę to przetestować, sorry. Czy ja właśnie przez tą zgniatarkę straciłem ręce? No, gościu!
Jedno. Dwa.
Nie mam ręki.
Nie masz ręki. Ej, pamiętasz? Ej, pamiętasz?
Sprzedam. Czekaj, sprzedam go.
Pamiętasz? Ej, pamiętasz?
Scary teacher.
Ej, chodź na pole.
Nie chcę. Nudno. Tam. Możemy zagrać That's Not My Neighbor. Jest za darmo. No serio, to jest oryginalne. Ne. Gościu, na Five Play jest oryginalne That's Not My Neighbor już. Oczywiście to That's Not My Neighbor. Okej, klikamy i gramy. Reklama oczywiście. Nie pojawiła się. Skipujemy, bo ja mam tu. Masz te czekoladki? Przyniesiesz?
Całe czekoladowe.
To przynoś! No, lepsze są.
Co to było? No przynoś.
Chcesz mentosy, to przynoś.
Nie chcę nam to sobie przynoś.
No Jezu.
Idź po nie.
Nie wiem, gdzie masz. A nie będę się styrmał po twoich szafkach.
Idę za tobą.
Cała ta.
Cała to za jedna?
Cała jedna połowa.
Masz.
A wy nie możecie sobie robić burger? Właśnie.
Chcesz?
Jak chcesz? Bez sałaty.
Bez? A chcesz taki sos? Zobacz, szybko.
Nie. Dobra, daj czekoladki.
Nie, to jest taka musztarda niby. Co?
Czekoladki, czekoladki.
Jaha, co? Jaha, co?
Ej, jestem jednym typem dzieci. Mama, daj czekoladkę. Dwa, daj 50 czekoladek.
Nie mam. Mama. Kupię.
Mama, proszę. Dupa. Co to za gówno? Jeszcze spleśniałe komina. Za to ci nie dam mentosa, mamo. Mamo, daj czekoladkę, nie.
Najpierw banan.
Nie, to jest zgniłe. Ble. To jest zepsute, Janek, weź to ode mnie. Janek!
Patrz.
Miałeś mi dać czekoladkę. No sam z tego zjedz. Zepsutego.
Dobra, dawaj.
Czekoladka?
Tak.
Masz.
No dziecko, nie rzucaj dziecko.
Za telefon.
Dziecko. Ej! Janek! Ja gram w to nie Xbox! To nie jest gra dla dzieci. Które sobie chcą zrobić. Janek! Bo bym ją jeszcze wpuścił. Ej nie, Janek!
La, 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 la. Obiecałeś mi.
Ale tamto!
Co tam to?
To cio.
Ale patrz, ile tu są trzy.
A tu są dwa!
A tu moje.
A tu cztery! Odda! Nie jesteśmy kolegami, nara! Idę do twojego domu.
Gdzie ty idziesz?
Idę do domu.
No Boże, ja tu pole.
To dawaj trochę.
Dobra.
Więcej nie zostaje. Daj free czekoladki. Daj free czekoladki. <laughs>
Mama nie ma najpierw męta. O!
Nie najwięcej!
To nie są najwięcej.
O, tyle ci wystarczy. Ty tego nie lubisz.
Pychaj za tą mordę. Mordę, mordę. Gumy.
Dawaj więcej, dziecko. Nie! Możesz. Ma to się oko, gościu. Dupa. Dawaj czekoladki. Dawaj czekoladki. Dawaj czekoladki. Tata, tata.
Tego.
Dawaj czekoladki.
Bo to.
Bo tak.
Najpierw na pole. Na pole. A bo to są szare. Kara na telefon! Paculek mówi coś.
Jest gruba.
Kto jest gruby?
<laughs> Mama. Mama gruba. Janek.
Ja jestem Maciek! <laughs>
Maciek, dawaj czekoladki. Nie dasz czekoladek, nie jesteśmy przyjaciółmi. Szantaż.
Masz.
Daj czekoladki.
No TV in your room?
Najpierw na pole, albo kara będzie.
I got you.
Już idę na pole. Jak nie dasz mi czekoladek, idę do domu.
Dobra.
5!
Czekoladki, a potem pole, okej?
Okej. Nawet, że nie pójdę tam.
Ty powiedziałeś?
Że tam pójdę.
Najpierw chodź.
Tam. Tam. Miałeś mi same czekoladowe dać. Bez pa. Darmowe. Dzięki.
Na polem.
Nie. Muszę zjeść. Ej, ja muszę zjeść.
Dobra, to wyłączamy.
Oddaj. Mam ślub.